Wyglądają?
Tak jak mówiłam, jeszcze trochę za wcześnie na podsumowania takie oficjalne, ponieważ na razie biegli badają jeszcze ubiegły rok. Natomiast tutaj z całą świadomością mogę powiedzieć ogólnie o tym, że działalność w hali przyniosła przychody rzędu dwa miliony osiemset złotych, koszty to około trzech milionów złotych. Tak to się na dzisiaj kształtuje.
Oczekiwania są, żeby tak szło dobrze jak w tej chwili. Oczywiście e, sytuacja diametralnie zmieni się na korzyść, kiedy poprawi się układ drogowy i tutaj chwała za to, że mamy finansowanie także Urzędowi Marszałkowskiemu, Urzędowi Miasta Gdańska i Sopotu. Myślę, że hala w tej chwili odnosi wielki sukces, jednak ponad sto sześćdziesiąt tysięcy osób, które ją odwiedziło w ciągu tego pół roku, nikt się tego nie spodziewał, a zapowiedź takich imprez jak Top Trendy, Sting czy Liga Światowa, także Mistrzostwa Europy w tenisie stołowym, to są imprezy, które pokazują, że warto było tą halę wbudować.
Promocja każdego wydarzenia, które ma miejsce w hali, wiąże się de facto pośrednio z promocją na, naszej nazwy i to jest główne, to jest clue kontraktu typu naming rights właśnie. Także jesteśmy obecni w, w mediach, budujemy pozytywne skojarzenia z faktem, że jesteśmy sponsorem tego obiektu, a tutaj ludzie przychodzą po rozrywkę, to nie jest, to jest coś, co się kojarzy odwrotnie niż ubezpieczenie.